Tjonge jonge. Porozmawiajmy o tym, co to znaczy i kiedy tego używamy. Tjonge jonge to oznacza coś takiego jak ojej, ojej, jej. Ale dobra, kiedy tego użyć? Można użyć tego zwrotu w przypadku, kiedy jesteśmy pod wrażeniem czegoś, bez negatywnego nastawienia. Na przykład, tjonge, wat veel zonnebloemen. Ojej, ale dużo słoneczników. Wat veel zonnebloemen. Ale przede wszystkim używamy tjonge jonge, by po prostu ponarzekać. Na przykład, tjonge jonge, het regent weer. Ojej, znowu pada. Tjonge jonge, ben je weer te laat? Ojej, znowu się spóźniłeś? Tjonge jonge, wat een rommel. Ojej, co za bałagan. Albo tjonge jonge, znowu boli mnie głowa, ik heb weer hoofdpijn.